Witam serdecznie tysiące wolnych słuchaczy w Szkole Wędkarskiej portalu marfish.pl Wędkarstwo i Przygoda na Wydziale Ciast Wędkarskich. Bardzo miło mi się zrobiło, kiedy zaglądałem w statystyki oglądalności ciast wędkarskich i jeden z filmów z tamtego roku ma ponad 11 tysięcy wyświetleń. W związku z tym widzę, że te wykłady na wykłady w Szkole Wędkarskiej, na Wydziale Ciast Wędkarskich cieszą się dużą popularnością i trzeba to kontynuować. Obiecałem sobie, że wszystkie możliwe do pokazania przepisy w tym roku pokażę. Na razie, na początek jeszcze, póki jest styczeń, jest zima, wykorzystamy do ciast wędkarskich, do prezentacji tych ciast wędkarskich wszystkie produkty, które można zdobyć w sklepach spożywczych. Później czym bliżej będzie wiosny, czym więcej pojawi się różnego rodzaju produktów w sklepach wędkarskich, wrócimy do tematu ciast wędkarskich i one w ciągu całego sezonu zostaną zaprezentowane wszystkie. Pytacie mnie, ile jest tych przepisów, ile jeszcze tych filmów będzie. Ja mam w tym swoim zeszycie 60, równo 60 albo 61 przepisów na ciasta wędkarskie. Nie wszystkie je pokażę, z tej racji, że niektóre były naprawdę jednym wielkim eksperymentem i nie do końca nam wyszły, a niektóre są z takich produktów robione, których nie chciałbym tutaj w szkole wędkarskiej pokazywać z uwagi na pewien taki poziom tej szkoły dość wysoki i taki bardziej przyjazny dla oka, dla ludzi. Nie chciałbym tutaj wprowadzać kontrowersji. Dobrze, przepis na kolejne ciasto wędkarskie. Ziemniak ugotowany, jajko, ale z jajka weźmiemy tylko jego środkową część, czyli żółtko, cukier puder i mączka kukurydziana. Nie udało mi się dostać w styczniu mączki kukurydzianej. Zastąpię ją kaszką kukurydzianą. Być może latem już ta mączka kukurydziana dotrze do sklepów, w których się zaopatruję. No, dobrze by było, bo z niej robię kulki proteinowe. Na razie jej nie mam. I tak, no cóż, zaczynamy produkcję tego ciasta wędkarskiego. Na początek rozgniotę mojego ziemniaka.
Trzeba to zrobić dobrze, żeby potem takie twarde grudki ziemniaczane nie zaburzały struktury ciasta swoją twardością. Dobra, teraz dodamy do tego ziemniaka żółtko z jajka. A rozwaliło mi się, ale to nie ma znaczenia. Dodaję to żółtko. Do ziemniaka i do żółtka dodaję cukier puder, jedną łyżeczkę, jedną łyżkę dużą i w takiej samej ilości mączkę kukurydzianą, w moim przypadku kaszkę kukurydzianą, też jedną łyżkę. A mi się tam wysypało, ale to już poza kamerą. Aj, ładnie się wysypało, dobra. Nie będziecie może tego widzieć. No i co? Wystarczy to wszystko zagnieść ze sobą. Bardzo mi to wyszło mokre, nie nadające się do zaczepienia na haczyku. Ale jeśli taka sytuacja następuje i mamy za mokre ciasto, zawsze możemy sobie poradzić, dodając do tego mąki pszennej. Ja ponieważ jestem ze Szczecina, więc oczywiście będę preferował mąkę szczecińską. Będę ją tutaj reklamował, jak wszystkie inne lokalne firmy, które działają na terenie zachodniopomorskiego, o ile będzie taka możliwość.
No już teraz widzę, że ciasto zaczyna przybierać takiej formy, takiej twardości, jak powinno. Wystarczy teraz to wszystko dobrze dopracować, dobrze wyrobić i można śmiało wybrać się na ryby. Jeden ziemniak, jedno żółtko, jedna łyżka cukru pudru, jedna łyżka mączki kukurydzianej i dla uzyskania odpowiedniej konsystencji dodałem jeszcze dodatkowo mąkę pszenną, której w przepisie oryginalnym nie było. Jak to smakuje? Jak takie kopytka na dobrą sprawę. Smak nie najgorszy. Cukier puder dodał tutaj takiej słodkości. Próbujcie, próbujcie różnego rozwiązania na łowienie ryb za pomocą ciasta wędkarskiego. Ja będę jeszcze kontynuował odcinki ciast wędkarskich na swoim kanale.